Sprzedaż to może być problem, przez który nie zarabiasz więcej niż 10-15 tysięcy miesięcznie jako trener personalny. I teraz, nawet jeśli masz aktualnie problem z tym, że nie masz tak naprawdę komu sprzedawać, bo to jest w większości problem i to jest taki pierwszy problem, który rozwiązujemy, to i tak ta sprzedaż może być problemem, natomiast możesz ten problem odkryć dopiero później, jak rozwiążesz problem pierwszy, bo nie da się odkryć problemu ze sprzedażą do momentu, w którym nie rozwiążesz problemu z tym, żeby mieć w ogóle komu sprzedawać, bo nie jesteś w stanie się dowiedzieć, czy potrafisz sprzedawać. I teraz, dlaczego tak się dzieje? Po pierwsze, poziom sprzedaży 1 na 1 w Polsce jest naprawdę mierny. Oznacza to generalnie w praktyce, że jest bardzo mało osób, od których tak naprawdę warto się uczyć. I powiem Ci teraz, co ja robię, kiedy chcę się czegoś nauczyć i co polecam zrobić również Tobie. Załóżmy, że chcę się nauczyć sprzedawać, tak jak w tym przypadku. Robię więc research, czyli poszukuję, kto jest tym najlepszy za granicą na świecie, a następnie korzystam z jego płatnych materiałów, kursów, programów lub zaczynam nawet od tych bezpłatnych. Często mają <laughs> większą wartość niż płatne programy w Polsce. I osoby, które Ci polecam serdecznie, które bardzo polecam, które moim zdaniem są w tym najlepsze, jedne z najlepszych na świecie i ogólnie warto się od nich uczyć, to jest Jeremy Miner oraz Cole Gordon. Te dwie osoby. To są dwie osoby, które ja Ci polecam, z których materiałami polecam Ci się zapoznać. Jeśli chodzi o Jeremy'ego Minera, to tak naprawdę bardzo dużo wartościowych, darmowych materiałów znajdziesz na jego kanale, tak samo Cole Gordon. Dlaczego poziom sprzedaży jest tak niski? Bo ludzie po prostu nie uczą się od odpowiednich osób, czyli nie uczą się od takich osób, tylko uczą się od jakichś pierwszych, na przykład lepszych osób w Polsce. Wiele osób zresztą nadal uwięzionych jest w barierze językowej, która uniemożliwia im naukę z odpowiednich źródeł. No dobra, Marcin, ale co to ma do tematu tego filmu? Powiem Ci teraz, co robią agencje marketingowe, jaki problem rozwiązują agencje marketingowe. Agencje marketingowe generują osoby zainteresowane Twoimi usługami, czyli tak zwane leady, czyli po prostu kontakty do osób, dając Tobie potencjalne okazje sprzedażowe. Okazje sprzedażowe. Warto zwrócić uwagę na to słowo. Generalnie z okazjami jest taki problem, że większość z nas nie potrafi ich wykorzystywać. I z okazjami jest też taki problem, że wykorzystujemy je w znacznej mniejszości. I taki numer jeden problem, który zauważyłem, to jest to, że 80% trenerów, właściwie studiów, nie ma zielonego pojęcia o tym, jak sprzedawać 1 na 1. To nie jest wzięte znikąd, tylko to jest na bazie moich klientów. 80% z nich przychodząc do mnie, nie mówię, że teraz, ale przychodząc do mnie, nie ma tak naprawdę zielonego pojęcia o tym, jak sprzedawać 1 na 1. Okay? Ten problem wcześniej był głęboko ukryty pod płaszczem problemu braku jakichkolwiek zainteresowanych osób. No bo jeśli nie masz komu sprzedawać i nie masz żadnej osoby, na której mógłbyś w ogóle to poćwiczyć, no to jest skąd masz wiedzieć, że masz z tym problem? No nie będziesz tego wiedział, okay? Jest to problem ukryty. Ale z czego to wynika, że osoby, które spędzają tak dużo czasu z innymi ludźmi, nie potrafią sprzedawać? Po pierwsze wynika to z tego, że nie ma to nic wspólnego. To, że, znaczy generalnie umiejętności komunikacyjne mają pewien zalążek wspólnego z samymi umiejętnościami sprzedażowymi, natomiast ilość czasu spędzanego z ludźmi nie ma już nic wspólnego z umiejętnościami sprzedażowymi oraz umiejętnościami generalnie relacji i komunikacji z ludźmi. Są to dwie całkowicie różne rzeczy. I wynika to też z tego, że jeśli trenujesz znajomych, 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 generalnie osoby z poleceń, no to nie musisz umieć sprzedawać, umówmy się, one tak naprawdę same sobie to sprzedały. To tylko skasowałeś pieniądze. Nie musiałeś wykonać żadnej sprzedażowej roboty, w większości tak to po prostu wygląda. Wybacz, ale taka jest prawda. Jeśli nigdy nie musiałeś sprzedawać, to dlaczego też miałbyś to potrafić? Okay? Więc nie zrozum mnie źle. Ja mam również klientów, którzy pracowali w przeszłości na przykład w sprzedaży albo mają już na tyle doświadczenia, że radzą sobie genialnie. Tak naprawdę rozwiązując ten jeden problem z leadami, z pozyskiwaniem potencjalnie zainteresowanych osób, te osoby mają niesamowite wyniki, bo po prostu są dobre w sprzedaży, po prostu potrafią to robić, więc wszystko się zgadza i mają zajebiste wyniki. Pokażę Ci to teraz na przykładzie. Po pracy z wieloma różnymi klientami, czy to trenerami, czy właścicielami studiów treningowych, wiem, jaki KPI. KPI to jest Key Performance Indicators, czyli to są wskaźniki wydajności, kluczowe wskaźniki wydajności, tłumacząc dosłownie, czyli wskaźniki, jakie powinny być na każdym etapie, aby koniec końców mieć określony wynik, jaki sobie założyliśmy. I jakie te KPI powinny być na każdym etapie. Załóżmy, że wpada nam 100 leadów z kampanii. Z tych 100 leadów minimum 60%, czyli 60 osób, musi odebrać telefon. Jeśli mniej osób odbiera telefony, jeśli mniejszy procent osób odbiera telefon, to znaczy, że albo dzwonisz za wolno, czyli czekasz zbyt długo, albo dzwonisz za mało razy, za mało razy się po prostu dobijasz do tych osób. Z tych 60 odebranych telefonów minimum połowa, czyli 30 w tym przypadku, musi zostać umówionych na próbny trening konsultację. Musisz im sprzedać próbny trening konsultację, wziąć zadatek. Jeśli mniej, to znaczy, że gdzieś coś robisz nie tak podczas rozmowy telefonicznej, po prostu. I da się to poprawić. Z tych 30 próbnych treningów konsultacji sprzedanych, minimum połowa powinna zostać sprzedanych na pakiet treningowy ofertę, czyli minimum połowa z nich, 50% powinna zostać sprzedana. Jeśli mniej, to znowu znaczy, że robisz coś nie tak podczas próbnego treningu konsultacji, możesz coś dodać, możesz zdecydowanie to poprawić. To generalnie oznacza, koniec końców, biorąc pod uwagę konwersję leadów na klientów, że minimum 10-15% leadów powinno zostać przekonwertowane na klientów. Minimum 10-15%. Ja mam paru klientów, którzy mieli prawie pod 40%, ale to już jest wynik taki, powiedziałbym, nietypowy dość mocno, więc raczej nie używam tych przykładów, ale jest to możliwe. Obrazuję to, że jest to możliwe, żeby przekonwertować prawie 40% leadów na klientów, ale są to bardzo rzadkie przypadki i nie liczymy na coś takiego. Raczej 15-20% to jest tak idealnie.
W przypadku tego lejka. Jeśli jednak kompletnie nie umiesz sprzedawać i nie masz w tym żadnego doświadczenia, to statystyki mogą wyglądać mniej więcej tak. Wpada 100 leadów, 60 z nich odebrało telefon, to nic się nie zmienia, bo nie ma to żadnego wpływu, czy umiesz sprzedawać, czy nie, na to, ile osób odbiera telefon, tylko to, jak szybko dzwonić i ile razy dzwonisz. I teraz z tych odebranych telefonów, jeśli kompletnie nie umiesz tego robić, to powiedzmy, że 10 osób umówisz na próbny trening konsultacji, czyli tą 1/6. Z tych 10 osób załóżmy, że 20% skuteczności masz, czyli dwóm osobom sprzedałeś ofertę, które przyszły na próbny trening konsultacji. To jest bardzo słaby wynik ogólnie w tym przypadku. I nagle z tych 10-15% leadów na klientów robi nam się 2%, czyli pozyskaliśmy dwóch klientów ze 100 leadów. To jest katastrofalny wynik ogólnie. Bardzo ciężko jest osiągnąć taki wynik, trzeba naprawdę się moim zdaniem starać od tej drugiej strony, że tak powiem, żeby osiągnąć tak słaby wynik. Natomiast jest to możliwe, jeśli kompletnie nie potrafisz sprzedawać, nie obejrzałeś żadnych materiałów, nie nauczyłeś się niczego, to jest to wtedy możliwe. To jest to wtedy po prostu normalny scenariusz, że tak może być. I umówmy się, z takiej ilości leadów pozyskasz jakichś klientów, zawsze pozyskasz jakichś klientów. Ze 100 leadów, no nie wiadomo, choćbyś nie wiadomo jak słaby był w sprzedaży i nigdy nic nie tykał związanego z tym, zawsze pozyskasz jakiegoś klienta. Są jednak osoby, które z tej ilości pozyskałyby 30 klientów. To jest to, o czym mówiłem. Czyli 30% leadów do klientów to są liczby, które są możliwe, ale są bardzo, bardzo rzadkie i nie nastawiałbym się na coś takiego, ale są osoby, które jeśli generalnie jesteś fenomenalny w sprzedaży, to byłbyś w stanie te 30-40% nawet z tego zrobić. A są osoby, które z takiej ilości pozyskają jednego, trzech klientów, okay? Czyli 1-3%, to jest bardzo malutko i takie rzeczy to są możliwe. I to, co robi różnicę, to są tylko i wyłącznie umiejętności sprzedażowe. Okay? To jest tylko to, co robi różnicę. To, czy pozyskasz 30, czy pozyskasz 3 klientów w tym przypadku. I to jest właśnie to, dlaczego nagrywam ten film. I w jaki sposób naprawiliśmy ten problem u naszych klientów. Po pierwsze, sam rozdział odnośnie sprzedaży, odnośnie materiału, w sensie materiału edukacyjnego odnośnie sprzedaży, to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 16 lekcji. To jest 16 lekcji odnośnie samej tylko i wyłącznie sprzedaży. Do tego mamy oczywiście gotowy skrypt rozmowy telefonicznej, gotowy przebieg konsultacji treningowej, czyli jest pokazane od A do Z, co robić, w jakim miejscu, co mówić i tak dalej, i tak dalej, aby to sprzedać. Natomiast sam skrypt nie wystarczy, jeśli nie masz zielonego pojęcia, na czym w ogóle ta sprzedaż polega i dlaczego zadajesz takie pytania, a nie inne i tak dalej, i tak dalej. Dlatego właśnie są te materiały. Plus formularze feedbacku to jest bardzo ważna rzecz tak naprawdę, bo możesz przerobić te materiały, możesz generalnie zastosować większość z tych rzeczy, ale jeśli nie masz doświadczenia w praktyce, to będą pewne sytuacje zawsze nietypowe, w których ktoś Ci wyjdzie poza ramy i tak dalej, i tak dalej. Nie będziesz wiedział, co zrobić, nie będziesz wiedziała, co zrobić. Dlatego nasi klienci wypełniają takie formularze feedbacku, wysyłają je mi lub komuś z mojego zespołu i wtedy możemy odpowiedzieć, dać feedback, co należy poprawić i tak dalej, i tak dalej. Plus konsultacje sprzedażowe. Mamy również takie spotkania raz w tygodniu, gdzie mamy konsultacje sprzedażowe i Omawiamy, jak przechodziły ostatnie rozmowy telefoniczne i konsultacje treningowe. Teraz to się równa to, że osoby bez doświadczenia sprzedaży, które po prostu zastosują te wszystkie elementy, te trzy elementy, czyli konsultacje, formularze feedbacku, obejrzą to wszystko i to wdrożą, są w stanie sprzedawać oferty na 3, 4, 5 tysięcy złotych na luzie, osobom z reklam, czyli osobom, które są zimne, które nas nie znają. To nie są znajomi, to nie są osoby z polecenia i tak dalej. Czyli osoby bez doświadczenia są w stanie sprzedawać oferty na kilka tysięcy złotych i są w stanie sprzedawać takich ofert 3, 10, czasami i więcej w ciągu miesiąca. Więc oblicz sobie samemu, jakie to są pieniądze. Jeśli generalnie chcesz jako trener personalny zacząć sprzedawać pakiety treningowe właśnie na takie kwoty, robić to 3 do 10 razy w ciągu miesiąca, to kliknij w link w opisie i zarezerwuj bezpłatną konsultację ze mną lub kimś z mojego zespołu. Dziękuję Tobie za oglądanie tego filmu i do następnego.